Siemanko moi widzowie, z tej strony Slamar. Ja witam was w którymś tam odcinku z Euro Truck Simulator 2. Tym razem na multiplayer. Jest dzisiaj ze mną Gimcio.
Siemka.
I dzisiaj oboje jedziemy razem po załadunek do Wrocławia.
Tak, zgadza się.
Z Poznania do Wrocławia jedziemy załadować. No, co prawda we Wrocławiu nie ma jakiegoś portu na kontenery, ale we Wrocławiu jest lotnisko i tam jakiś, nie wiem, transporter przyleciał. Nie wiadomo skąd. Przyleciał, mamy tajne przesyłki do przewiezienia, ale tego wam już nie będziemy mogli pokazać, bo my tylko możemy pokazać trasę, jak jedziemy po ten ładunek. A to, czy nas wyśledzicie, czy nas nie wyśledzicie, mnie już to nie interesuje. Więc nie przedłużając tego, wejdę sobie do kabiny, uruchomię silniczek, włączę światełka, żeby nas policja czasem nie zatrzymała. Weź może ty wyjedź pierwszy, bo ja nie mam jak.
To jedź pierwszy, będziesz miał.
Nie nakręcisz się tak.
Nakręcę. Bardziej bym się o ciebie bał.
Ja przeszłem. A i coś mnie tam trzyma z tyłu. No dupa, żebym wyjechał trochę tak. Szukałem, który klawisz włącza mapę i lusterko. Ja już lecę. Tutaj w prawo cię kieruję, nie?
Tak.
No troszkę szybciej pojedziemy, bo to jest tajny ładunek i nikt nas nie może wyśledzić. Dobra, trzeba troszkę zwolnić, nic nie jedzie, nie? Dobra, to lecimy. Nie wiem, cię ty tam goni. Tak w tyłu zostałeś.
Spokojnie.
Wiem, że masz 25 ton, ale...
<laughs>
No właśnie. Musimy jechać tak, żebyśmy Gimcie nie zgubili, ale przy okazji też nie jechali za wolno, żeby nas policja nie złapała. To jest taki tajny konwój. O, już wiem, jak nazwę ten odcinek. Tajny konwój. To jest EU2, więc można robić, co się żywnie podoba, nie?
Ale jednak jak się ma kierownicę, to się chce jakoś tak jechać po swojemu normalnie.
No widzisz. Ja już lecę 120 prawie. I tak zaraz trzeba hamować w sumie już. Ale mam dobre hamulce, więc nie widzę problemów. Pod góreczkę. Pamiętam, jak tu narzekałeś ostatnio, że pod górkę i 40 jechaliśmy. Bo słabszy silnik włożyłeś.
No.
Ale kilka takich szybkich ładunków i nie było już na lepsze.
Tak do setki na razie przyspieszymy. Nie?
Spokojnie. Teraz potrafię cię nadgonić, więc...
No, tylko są na razie zakręty, więc tak nie bardzo trochę. W ogóle pojechaliśmy jakoś naokoło Poznania.
No, mijamy korki.
No. Nie możemy się dać złapać. Mamy ogon. Nie? Już 140, ładnie. Już zaraz będę musiał zahamować i tak.
Już się licznik zamknął.
I już dawno. Ja bym się bardziej bał o to, żeby w bandę uderzę. A nie o to, że licznik zamknę.
Ale dopóki zielone.
A ja, już synchronizowane światła są?
Tak, prawda? Znaczy... Nie jestem do końca pewien, ale raczej już tak.
No to miejmy nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Co nie?
No. To już tylko takie pierdółki mogą porobić, nic więcej.
No, jakieś nowe ciężarówki, mody.
No to już zajmie się studio SCS, nie?
No nie wiem. Mody? No raczej nie. Oni tylko oficjalne przyczepy dają.
No. No.
Wow, ale mnie to wybiło. Ale ten, kto nam daje zlecenia, nam płaci bardzo dobrze, więc nas stać na zawieszenie do nowej ciężarówki. Nie?
No.
Martin narzeka, że nie lubi jeździć pomiędzy dwoma bandami w The Crew. Nie wiem, nie wiem.
No. Boi się może tak jakoś.
No wiesz, on czasami często ląduje na tej bandzie, więc... I muszę też mój stan konta podreperować, bo jest tak troszkawo na minusie. Kto był spostrzegawczy, to już widział. Więc w miarę szybko ten ładunek przewieźć i może jakiś krótki się uda złapać tamto. Chociaż nie, nie możemy wam tego pokazać, to już będzie w kolejnym odcinku.
Ciekawi mnie, dokąd nas wyślą z tymi kontenerami.
Nie wiem, nie wiem, naprawdę. O, jedzie gościu z przeciwka, trzeba uważać, żeby nas nie wyśledził.
No to Turek. <laughs>
No wiem. A żeś poszedł?
No już. No rzucam jak. <laughs>
<laughs> Ja przyhamowałem sobie przed zakrętem.
No ja taki pewny siebie w ogóle widzę.
No wiesz, bo pusta przyczepa to tam nic nie waży, to cię nie trzyma drogi.
No dokładnie.
Tym bardziej, że każdy z nas dostanie inny ładunek o innej wartości. W sumie wartość może być podobna, ale żeby się nie pomylili, mamy dwie różne przyczepy. Znaczy w sumie ramy nośne, o.
No.
Chciałem cię pokazać z tyłu, ale nie mogę. Może na jakiejś stacji się na piknik zatrzymiemy.
Możemy, owszem. A w sumie dobrze, potrzebowałbym zatankować, bo już mi się powoli kończy paliwko.
No. Już widzę te komentarze. Gdzie realizm? To jest Euro Truck, to jest symulator. Ale ja już wam mówiłem, mamy historię i musimy ją wykonać, nie? No już widzę stację.
No. No, też widzę właśnie.
Tylko pamiętajmy, żeby pod prąd nie wjechać.
Nie, ono jest chyba raczej po naszej stronie.
Nie.
A nie, jednak po drugiej.
Nie zwracajmy na siebie uwagi policji, nie?
Tutaj, gdzie mieszkam, to koło mnie jest taka stacja i bardzo często ludzie osobówkami tak wjeżdżają, że a później taki kierowca ciężarówki próbuje wyjechać i nie może.
To ty se tankuj, ja tu czekam. Nasze 700-konne potwory muszą odpocząć. I doładować swoje zasoby. Tankujesz to tam.
No już mam pełny.
Podjedź cię pochwalić swoją przyczepą. No, taka pomarańczowa bardziej niż czerwona.
No ale taka.
No taka se. Dobra.
No.
Lecimy.
Ty pierwszy czy ja?
Jedź pierwszy na razie, potem cię najwyżej wyprzedzę. Gimciu. Rejestrację ma. Prywatną normalnie na siebie zarejestrował ciężarówkę. Ja zresztą też. Możecie to zobaczyć zresztą. No, ty masz 82, a ja? Przy niku.
Moment, już patrzę. Ale no kurde. Ty masz 18.
Wow!
Uważaj zakręt.
Ładniejszy. Zauważyłem. No tutaj, wiesz co mi się tu stało przed chwilą, nie?
Masz 18. No.
Troszkę mnie wyrzuciło.
Tylko lekciutko.
No, tak drobno. Szkoda, że na rondzie się nie da prosto.
<laughs> Da się.
Raz mi się tylko udało. Ale to na modzie było rondo takie, że nie wysepka, tylko takie kostka brukowa po prostu po środku i
No to u mnie w mieście jest takie, że nie było miejsca, bo wśród bloków takie małe skrzyżowanie, bardzo często kolizje były i zrobili takie rondo z kostki, żeby autobus się mógł wyrobić.
<laughs> to zjedzie prosto.
<laughs>
No już blisko.
Nie no. No.
Ale ja jadę poza miasto. Jedziesz najpierw ze mną, a potem ja z tobą? Czy jak?
Dobra, polecę najpierw z tobą.
Chociaż w sumie ty się możesz najpierw wysypać.
Znaczy...
Masz bliżej, nie?
No dobra, to tu...
O! Kurde. Troszkę przez...
To tutaj w prawo muszę jechać.
Ja panowie tutaj. Ja jestem obcy, ja nie stąd to. Chociaż mój główny garaż jest tutaj, we Wrocławiu, ale ja nie tutejszy jestem. Ja mam tu tylko siedzibę.
No Jezus, kolejne światło. No, po prostu. No już się bałem, że wy mnie wiedziesz tak w lusterku.
Mamy oboje leasingowe tablice.
<laughs>
No tam nie szkoda. Gdzie jedziesz?
Ciężka noga.
Ciężka noga brzegi rwie.
No. Ale jeszcze światła są nie do końca zrobione, bo nie ma żółtego światła.
Wiesz co? Żółte masz w nocy, to mi wystarczy.
Najgorszy wjazd na firmę.
Dlaczego? Mi on nie przeszkadza.
No to akurat jest pusto, ale jak masz się minut z jakimś kolegą, to o Jezus.
O kurde. Braknie mi. Dobra, wyrobiłem się. Teraz sobie nakręcę. Ty parkuj. Troszkę ci to opornie widzę, bo kręcisz tak jak nie wiem.
No, krzywo się ustawiłem niestety. To ty tak jeździsz w tej i we w tej.
Poprawiasz. Nie będzie dobry z ciebie kierowca.
No, no musi być równiutko.
No, musimy oddać te naczepy i uciekać stąd i potem wrócić, jak dostaniemy cynk, że już można je odebrać.
No.
No, pozbywaj się tego swojego dobytku. Czy w sumie i tak go dostaniesz jeszcze raz. Ja mam 69 km do celu.
Jedźmy.
Przypadek? Nie sądzę.
Nie sądzę. Jedź pierwszy, bo...
Wow. A hamulec nacisnął, miałem laga jakiegoś dziwnego. <clears throat> Mam zielone, mam zielone, mam zielone, jeszcze mam zielone, jeszcze, jeszcze. Zdążę, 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 zdążyłem.
No jeszcze ja zdążę spokojnie. No.
Ach, te czerwone światła. Nie lubię ich. O. Nie wiem, czemu mi się kierunkowskaz wyłączył. Może dlatego, że się kierownicą bawiłem.
No, skręciłeś koła w prawo już.
O, typo od Huśka. MR Play czy jakoś tak.
Tak?
No.
Nie, nie kojarzę. Nie oglądam tak.
O, kurwa. Patrz, zachciało mi się pisać. Error.
Dobra, jedź, bo już zielone.
Wiem. Czekaj, kurde.
<laughs>
Czekaj, bo on mi zaraz zniknie z taba, a tego nie chcę.
W Bratysławie, o to na ten...
O, co?
Na dół tam na Węgry.
Wiem. Awaryjne? Dobra. Napiszę jeszcze tylko. No dobra, lecimy. O, retarder sobie włączyłem.
<laughs>
No, lecimy. Nie wiem, co mi odpisze, bo już mi... O.
Pozdro.
Kurde, Shift Tab se włączyłem, nie no. Tab, o. Ej, ja mam retarder.
Lepiej kerwy, a nie retarder.
No ale jak go wyłączyć?
Nie wiem, jak masz klawisze przypisane. Ja mam przypisane na kierownicy.
Ty 50 jadę. Problem.
Dobra, jedź.
Nie.
No nie hamuj. <laughs>
No.
No ja cofam, to on rusza, no. A czy ty nie masz przypadkiem ręcznego zaciągniętego?
Kurczę. Nie, teraz nie. Dobra, jakoś te 56 km naciągnę.
Bo światła stopu ci tak chyba świecą.
No bo mam retarder włączony.
Ja to mam przypisane na kierownicy i na klawiaturze obok Entera.
Stary, jest jeszcze gorzej. O co come on? No fuck logic. Dobra, kiedyś to ogarnę. Ale ja to słyszę i mnie to irytuje, nie? Dobra, jakoś uszarpię te hamulce. Teraz tak jak idiota próbuję każdy klawisz.
<laughs>
Oj, jest coraz gorzej. O, ogarnąłem.
O, znikło. Czyżby nam wykopaliska masz?
Mhm.
To już chyba widzowie mogą się domyślić, co będziesz wiózł w tym kontenerze.
Nie wiem, nie wiem. Ja tam mogę wszystko wozić. Mogę nawet jakieś sadzonki wozić, tego nie wie nikt. Ja też nie wiem, co ja wożę, mi tylko płacą, jestem kurierem.
<laughs>
Nikt się nie musi dowiedzieć, co wiozę. Zresztą prawdziwy kurier nie pyta się, co wiezie, tylko za ile. I dokąd.
Tam lepiej już hamuj powoli.
Nie, co ty.
50 pod taką górkę. Gdybym miał mój stary silnik, to o Jezu, bym tu się wlekł.
Ja 65. Już 70. Właśnie nie rozumiem takich ludzi, bo jest dużo takich ludzi, którzy się podszywają pod sławnych youtuberów, ja tego nie ogarnę. Ale wszyscy na EU1, a większość youtuberów jeździ na EU2 i takie, To jest irytujące.
O mój Boże, będzie mi trzęsło teraz, super.
Tutaj ostatnio nie miałem opanować ciężarówki, więc muszę zwolnić. Poleciałem sobie prosto w ogrodzenie. No gdzie mnie w przyczepę?
Przecież nie dotknąłem, panie metr.
No prawie.
<laughs>
No dobry, dobry rozładunek, bo tutaj nie trzeba cofać.
No też tak właśnie często tutaj wjeżdżam, jak mam w tym miejscu.
Ja tam jeszcze nigdy na dole nie byłem, powiem ci.
No ja już byłem. Miałem tam parę razy ładunek, ale nigdy nie rozładunek.
Nie, rozładunek raczej chyba tutaj jest.
No. No jeszcze się nie spotkałem, żeby był w dwóch miejscach. Doskonale. U nich się nie liczą ryski, a przy okazji spłaciliśmy zadłużenie. Dobra. Podjadę sobie do ciebie. Się pożegnamy. Chodź sobie tam na dół, bo nie byłeś tam jeszcze, to.
Nie było jakiejś okazji tam zjeżdżać.
Tylko nie jedź za szybko.
Ładne drifty by tu chodziły.
No bo mi już weszedł przed chwilą prawie.
<laughs> O, jak ładnie. <laughs> O.
A mnie korci jedna rzecz.
Wjechać tam.
Wiem, że teraz jest strasznie głośno, ale w sumie mogę na lusterkach to zrobić. Czekaj. A. <laughs> Ta kolizja. No, stój. Dobra, prawie.
No, no. O, panie.
Dobra, silnik. Wyłączamy. Gasimy lustereczkę. Mapę. Wyjdźmy na zewnątrz. No a ja wyłączę sobie dla widzu koguciki. Tak więc dzisiaj dowieźliśmy nasz tajny ładunek. Nigdy się nie dowiecie, co w nim było, znaczy co w nim będzie dokładnie. Nie wiecie, gdzie on był, macie nie wiedzieć przynajmniej. Nie wiecie, skąd go weźmiemy, bo wam nie pokażemy. Tak więc ja ci dzięki, Gimcie, za udział w odcinku i mojej tajnej misji.
Ja również dzięki.
No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, trzymajcie się.
Cześć.